Serdecznie wszystkich witam. Znajdujemy się w Muzeum Pieniądza. Jestem razem z panem Ryszardem Grajkiem, który odpowie na parę pytań. Więc, yy, czy mógłby mi pan powiedzieć, w jakich okolicznościach powstało Muzeum Pieniądza?
Oczywiście to jest przyjemnością. W połowie lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku, kiedy skończyłem studia i wróciłem do Legnicy, wtedy w obiegu były monety Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, bo tak nazywało się nasze państwo. I te monety były niesłychanie piękne. Podstawowa moneta to był Tadeusz Kościuszko o nominale dziesięć złotych i równie o takim samym nominale Mikołaj Kopernik. Te postacie historyczne ani nikomu nie przeszkadzały, ani nikogo specjalnie jak gdyby nie zadowalały. Były powszechnie życzliwie przyjmowane przez społeczeństwo. Jednak w połowie lat siedemdziesiątych w Polsce zaczął się kryzys i władze postanowiły, że te monety są za duże, za ciężkie, mają za wielką średnicę i postanowiły, że te monety należy odchudzić. I sukcesywnie wycofywane były z rynku starsze monety, a w to miejsce wprowadzane były monety o mniejszej średnicy i mniejszej wadze. W związku z tym, że te monety były bardzo piękne, postanowiłem nie oddać, nie zrobić za nich zakupów, tylko schować sobie, odłożyć do szuflady. I tak to się zaczęło. Przypominam, był to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Przez kolejne dwadzieścia pięć lat zbierałem kolejne pieniądze, jakie się ukazywały. Były to z reguły monety okolicznościowe, e, równie piękne. I tak powstała kolekcja. W domu zajmowało to dużo miejsca i w pewnym momencie uznałem, że dobrze by było z tą kolekcją podzielić się z innymi, bo kolekcja żyje wtedy, kiedy jest podziwiana, zwiedzana przez innych ludzi. Natomiast jeśli znajduje się w szufladzie, jest kolekcją martwą, nikomu nie sprawia ani radości, ani nie daje żadnych doznań artystycznych. Po wielu staraniach udało mi się przekonać panią dyrektor naszej szkoły, że warto by było coś takiego zrobić. W szkole wiele osób było sceptycznie nastawionych, nikt nie sądził, że ta kolekcja jest aż tak duża. No i z biegiem czasu, kiedy najpierw trzeba było to wszystko zaprojektować, później wykonać, potrzebne były pieniądze, były różne problemy, ale jakoś udało się to pokonać i w otwarcie muzeum nastąpiło w roku dwa tysiące drugim. Jak widać, kolekcja jest bardzo starannie utrzymana. Każda moneta jest opisana, są posegregowane zbiory pomiędzy poszczególne państwa. Są jedne monety bardziej ciekawe, inne mniej ciekawe. Najbardziej znane monety to te, które dzisiaj znajdują się w obiegu, ale posiadamy tutaj również monety, które Monety takich państw, które już nie istnieją, na przykład Czechosłowacja, Związek Radziecki, Jugosławia i państwa starsze, jak Trzecia Rzesza, Austro-Węgry, Drugie Cesarstwo Francuskie, a nawet posiadamy monety z Cesarstwa Rzymskiego, na dodatek z pierwszego wieku sprzed naszej ery. Czyli te najstarsze monety mają ponad dwa tysiące sto lat, czyli już są monetami bardzo wiekowymi. Są monety wykonane z różnych surowców, papierowe banknoty, monety państw socjalistycznych z reguły były wykonane z aluminium, później pojawił się nikiel, miedzionikiel, jest też taka całkiem prozaiczna miedź. Są również wykonane tutaj monety ze srebra. Nie posiadamy monet ze złota, gdyż to stanowiłoby jak gdyby zachętę dla ludzi lubiących przywłaszczyć cudzą własność. Więc takich monet tutaj nie posiadamy. Tyle na temat początku.
A teraz, po dwudziestu pięciu latach, ile posiada Pan eksponatów?
W sumie tutaj, jak, jak swego czasu dokonywałem takich um, obliczeń, wyszło, że wszystkich monet i banknotów jest razem ponad piętnaście tysięcy sztuk. piętnaście tysięcy, jak na szkolne warunki, jest to bardzo dużo. Sądzę, że nie ma takiego drugiego muzeum ani w Polsce, ani w żadnym innym państwie Unii Europejskiej.
Jest to bardzo dużo. A może pamięta Pan pierwszą monetę z tej kolekcji?
Pierwsza moneta, tak jak mówiłem, to była ta najbardziej obiegowa z początku, z pierwszej połowy lat siedemdziesiątych moneta Tadeusz Kościuszko i druga Mikołaj Kopernik. Dla przypomnienia dodam, że nasza szkoła również nosi imię właśnie największego uczonego końca średniowiecza i początku odrodzenia, Mikołaja Kopernika.
A w jaki sposób zdobywa Pan eksponaty do swojej kolekcji?
Jeśli ktoś robi coś dobrego, a jak mówi mądre przysłowie, że sukces ma wielu ojców, zawsze wielu, wiele innych osób chce się dołączyć, chce się ogrzać w blasku popularności, w blasku jakiejś tam lokalnej sławy i nigdy nie narzekałem na brak e, współpracowników. Przynosili uczniowie, koledzy, koleżanki, nauczyciele, którzy tutaj pracują po różnych wojażach zagranicznych, ale pisała również o naszym muzeum i o mnie lokalna prasa i z tytułu zbierania pieniędzy tak troszeczkę jestem znany w mieście. Najciekawszym przypadkiem było, gdy wyszedłem ze szkoły i na ulicy podszedł do mnie starszy pan i powiedział, że mnie zna, przedstawił się i przekazał mi banknot, banknot dziesięciu randów z Republiki Południowej Afryki. Gdzie Krym, gdzie Rzym, gdzie Polska, gdzie Republika Południowej Afryki. W taki niecodzienny sposób te pieniądze trafiły tutaj do muzeum.
No mogę jeszcze dodać, że do naszej szkoły swego czasu chodzili uczniowie narodowości żydowskiej. Później oni wyjechali do Izraela i nie tak dawno odbyło się pięćdziesiąt, w okazji pięćdziesiątej rocznicy istnienia szkoły przybyli tutaj pierwsi absolwenci. Oni mieli maturę w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym i przekazali również swoje pieniądze. Jeden z nich mieszkał w Kanadzie, a drugi w Izraelu.
Z jakiego okresu historycznego ma pan najwięcej monet?
No, zawsze tak się układa, że najwięcej monet jest z okresu aktualnego, bo one po prostu są w obiegu i można te monety piękne o stanie bankowym e, można jak gdyby najłatwiej zdobyć. E, oprócz tych monet obiegowych e, współcześnie również ukazują się monety okolicznościowe. E, są to monety o nominale dwóch złotych, dziesięciu złotych, e, wykonane w srebrze. I tutaj posiadamy pewną kolekcję dotyczących miast polskich, dotyczących wielkich postaci historycznych, między innymi naszego papieża Jana Pawła drugiego, wielkich uczonych i malarzy, a także zwierząt chronionych.
Oprócz polskich pieniędzy ma pan wiele środków płatniczych z innych zakątków świata, które są z najdalszego krańca świata.
To zależy, jaką miarę przyjmiemy, bo są pieniądze z Azji Środkowej, z Uzbekistanu. Znajomy ksiądz był na misji, tam po prostu pracował i przywiózł komplet monet, komplet banknotów. Oprócz tego posiadam pieniądze niesłychanie dla mnie cenne, kiedy nasz uczeń był mistrzem świata w dyscyplinie walk bliskiego kontaktu. W finale pokonał Rosjanina, a było to aż w Gwatemali w Ameryce Środkowej i stamtąd przywiózł banknoty. Nie mówił nic, że on pojedzie, że przywiezie, tylko zwyciężył, był, przywiózł i przekazał to dla, dla szkolnego muzeum. Oprócz tego posiadam banknoty z Argentyny, z Brazylii, Meksyku, Kanady, Stanów Zjednoczonych. Ze Stanów Zjednoczonych mam pełny komplet okolicznościowych monet o nominale dwudziestu pięciu centów, tak zwane quartery. Te monety były wydawane w specjalnym albumie, w którym każdy stan ma swoją reprezentację. Podpis pod monetą informuje, w którym roku dany stan przystąpił albo został przyjęty do Stanów Zjednoczonych.
Który eksponat jest najcenniejszy? Taki, który na aukcji by największą cenę osiągnął?
No są takie, <laughs> są takie, są takie, może nie jedna moneta, ale kilka monet wystarczyłoby, żeby kupić sobie nowego Mercedesa, jednak proszę pozwolić, że ja nie pokażę tej monety ze względów zrozumiałych.
Rozumiem. Który eksponat lubi Pan najbardziej?
Lubię najbardziej monety polskie, bo one są, one przekazują pewne treści takie patriotyczne o naszych wielkich Polakach, wielkich rodakach, ludziach zasłużonych, bohaterach narodowych, jak marszałek Józef Piłsudski, papież Jan Paweł drugi. I te monety są najbliższe mojemu sercu. Natomiast jeśli w taki sposób materialny chciałbym dotknąć tych monet, to najprzyjemniejsze monety są monety włoskie. Są wykonane z niesłychanie e, takiego delikatnego stopu e, i w kontakcie takim e, fizycznym te monety są bardzo takie przyjemne w dotyku. Oprócz tego takie artystyczne monety to dawne banknoty i monety francuskie o wielkim artyzmie, propagujących wielkich muzyków, wielkich pisarzy, wielkich malarzy. To też takie bardzo ciekawe, ciekawe monety.
A istnieją jakieś ciekawe anegdoty związane z konkretnym eksponatem?
Z konkretnym eksponatem. No, na przykład stoję tutaj obok takiego eksponatu, który jak gdyby ma niewielki związek z pieniędzmi. Tutaj znajduje się taka mała siekierka i stop cyny. Ta cyna symbolizuje stop srebra i taki pieniążek, pieniążek w kształcie walca albo ołówka był używany w Rosji do piętnastego wieku. Rosjanie, chodząc do sklepu, jak gdyby odcinali wartość, którą należy za dany towar zapłacić. I jeśli ktoś kupował konia, to odcinał więcej, jeśli ktoś kurę, to odcinał mniej. E, odcinał sam. Wobec tego te odcięte części nigdy nie były precyzyjnie odcięte. No i teraz ktoś, kto dostał takich odcinków bardzo dużo, musiał to później przytopić, żeby zrobić, wyprodukować taką sztabkę. Stąd pochodzi nazwa rosyjskiej monety rubl, czyli ta część odrąbana. Odcinać siekierą po rosyjsku rubać. Stąd nazwa monety rosyjskiej rubel. To są jeszcze takie współczesne nazwy monet, jak e, na przykład na Ukrainie hriwna, to znaczy tyle, ile grzywna po polsku i po europejsku to będzie tyle co marka, jedna druga funta. Są też nazwy takich monet, jak w Chorwacji jest na przykład kuna. Kuna dla nas jest nazwą zwierzątka leśnego o ładnym futerku. Kiedyś, kiedy ludzie nie potrafili jeszcze produkować pieniędzy, wiązka futerek kunik była miernikiem wartości, tak jak dzisiaj pieniądze.
Może Pan opowiedzieć, w jaki sposób Leszek Balcerowicz objął patronat nad muzeum?
Z naszej inicjatywy szkolnej do Legnicy był zaproszony pan profesor Leszek Balcerowicz, który w owym czasie był prezesem Narodowego Banku Polskiego, człowiek niesłychanie zasłużony dla polskiego systemu ekonomicznego, dla narodowej waluty. On przecież w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym wprowadził denominację i ustabilizował wartość polskiej monety. I teraz, kiedy ten, ten ważny człowiek do Polski był w Legnicy, po prostu prezentowaliśmy mu zasoby swojego muzeum. A że mamy tutaj portret pana profesora, czego on się nie spodziewał, to sam zaproponował, że to muzeum obejmie swoim patronatem. No i stało się to w roku dwa tysiące szóstym, czyli już siedem lat temu.
Tak na koniec mam takie pytanie. Czy jako doświadczony kolekcjoner mógłby Pan jakieś rady udzielić dla początkujących?
Oczywiście. Kolekcja to jest budowanie własnej pasji. Jeśli człowiek jest szczęśliwy, buduje, robi to, co chce, to wtedy i czas przyjemniej mu płynie, i inni ludzie mają czego mu pozazdrościć.
To już wszystko. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.